Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc luty dla urodzonych w znaku ryb. Energia lutego dla ryb. Król kielichów, e, miłość, związki, partnerstwo, czwórka monet i finanse, sprawy zawodowe, rycerz monet. Hmm. E, powiem tak. Gdyby nie ten król kielichów, to bym powiedziała, że miesiąc mocny, dynamiczny, znaczy pewny, taki twardy. Natomiast król kielichów jest ckliwy. Król kielichów jest płaczliwy. Król kielichów ma energię bardzo, e, jakby to powiedzieć, e, rozmemłania emocjonalnego. Król kielichów owszem jest fajnym partnerem, e, świetnym opiekunem, cudownym, cudownym, że tak powiem, osobą, która cudnie wspiera, romantyczną. Ale król kielichów jest zmęczony. Król kielichów jest płaczliwy. Król kielichów jest taki bardzo, owszem, e, opiekuńczy, ale czasem ta opieka jest wkurzająca i opiek- ten nadmiar tej opieki może po prostu denerwować, więc tutaj możecie albo być sami opiekunami za mocnymi, albo po prostu e, sami wpaść w takie sidła, że ktoś będzie wami się bardzo, bardzo opiekował. Karta w ogóle, znaczy energia w ogóle jest męska, bo tu są sami mężczyźni na, na mm, obrazkach, więc zaopiekujcie się mężczyznami w waszym otoczeniu. Ze względu na to, że sami jesteście mężczyznami, to sami siebie też zaopiekujcie. E, zaraz powiem jak, natomiast jeżeli jesteście kobietami, to pamiętajcie o swoich mężczyznach. E, pamiętajcie o, o to, żeby przede wszystkim właśnie skierować ich na badania męskie. Prostata, jakieś tam te wszystkie gastro, kolono, e, po prostu zadbajcie o swoich mężczyzn. Też e, oprócz tego, jak to się mówi, pełnego brzusia, to żeby było e, zadbanie o zdrowie. Może spróbujecie jakoś tam ćwiczyć, może spróbujecie ruszyć tego swojego partnera, czy, czy nie wiem, mężczyznę z otoczenia z tej kanapy, ale na pewno warto by było skierować go na badania, pójść z nim na badania, zapisać go na badania. Mało się mówi, dużo się mówi o raku piersi, ale mało się mówi o raku jąder i może warto w tym kierunku pójść. Jądra, pęcherz, prostata, rak płuc, który bardzo zbiera żniwo, rak jelita grubego. Ja nie chcę straszyć, ja nie straszę, tylko tak jak już w którymś z tych znaków zodiaku, które omawiałam, mówiłam o osi czasu, czyli zrobić sobie badania, drodzy panowie i panie wspierające mężczyzn ze swojego otoczenia, I po to, żeby mieć na tej osi czasu, że do tego czasu było dobrze. Potem następne, kolejne badania, które, które wiecie, yy, będą odzwierciedleniem tego, co zrobiliście. W tej chwili naprawdę nie jest problem zrobić, yy, zapisać się kompleksowo. Jeżeli nie ma stanu, jak to się mówi, zapalnego, w sensie, że to trzeba już, to można na spokojnie iść pod skierowanie, pozapisywać się do poszczególnych lekarzy, do, poszczeg- do poszczególnych poradni, do poszczególnych laboratoriów i sobie po kolei robić te badania, męskie badania. Pamiętajcie, zbadajcie się. Ech, może to zabrzmi głupio, co powiem, ale e, znam parę przypadków, gdzie to mężczyźni e, u swoich kobiet e, rozpoznali raka piersi, to znaczy, wiecie, no podczas seksu y, mężczyzna wyczuł w piersi guzek. Tak samo my, kobiety, nie omijajmy tych narządów. Znaczy ja nie mówię o <laughs> badaniu prostaty, tak? Ale o jądrach, tak? Jakiekolwiek zgrubienia, nie wiem, kolory, cokolwiek, to wszystko to jest bardzo, bardzo ważne. Panowie, nie zapominajcie o swoich kobietach, panie, nie zapominajcie o swoich panach, panowie o panach, panie o paniach. Wiecie, wiecie o co mi chodzi, po prostu. Dobrze, król kielichów, wracając do tego, król kielichów jest ckliwy, będzie trochę płaczliwy, trochę opiekuńczy, taki, taki bardzo e, miesiąc trochę ze łzami, że tak powiem. Natomiast on pokazuje też fajne przyjęcia. Jeżeli planujecie gdzieś tam iść na przyjęcie, na jakieś spotkanie z alkoholem, to jest to bardzo, bardzo też dobra karta, jeśli właśnie o takie, takie spotkania, imieniny, nie imieniny, jakieś. W sprawach miłosnych stabilizacja, pilnowanie czego się osiągnęło. Jeśli się ma partnera, partnerkę, to się tego pilnuje. Jeżeli się nie ma, to niestety nic z tego nie będzie, bo czwórka jest to na tyle stała, że nie, nie wykracza, nie mówi ani o zerwaniu, ani o wejściu w, nowe, w nową relację. Tak jak powiedziałam, pilnowaniu tego, czego się osiągnęło, tego, co się ma. W pracach zawodowych, no rycerz monet tylko mówi praca, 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 czyli jeżeli nie masz pracy, droga rybo, jest szansa, że tą pracę będziesz mieć, będziesz trochę żyć pracą, praca, dom, dom, praca, no niestety tak czasem bywa, ale może warto, bo finansowo będzie też bardzo dobrze. I będziesz może miał na, na jakieś tam rozrywki swoje i swoje, swoje jakieś tam dopieszczenia, bo też wiadomo, że trzeba pamiętać i dopieszczać również i siebie. Miesiąc, tak jak powiedziałam, ckliwy, serdeczny, ciepły, opiekuńczy, z pilnowaniem, czego się osiągnęło w sprawach uczuciowych i, i związkowych, bez jakichś zmian wielkich i praca zawodowa przynosząca satysfakcję. Oczywiście rycerz monet mówi o trochę takim, jakby to powiedzieć, trochę tyraniu, tak? Czyli, czyli naprawdę może być taki trochę okres gorący i cięższy w, w sprawach zawodowych, ale to się bardzo opłaci finansowo. I pamiętajcie panowie, badajmy się i badajcie się, żeby mieć jakiś tam obraz sytuacji wobec swojego zdrowia i wobec swojego samopoczucia. Życzę wszystkim zdrowia, życzę wszystkim dobrych, dobrego lutego. Do zobaczenia.